Jezus opowiedział tłumom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do człowieka, który posiał dobre nasienie swojej roli. Lecz gdy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel, nasiał chwastu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże wyrosło i wypuściło kłosy, wtedy pojawił się i chwast. Słudzy gospodarza przyszli i zapytali go: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swej roli? Skąd więc wziął się na niej chwast? Odpowiedział im: Nieprzyjazny człowiek to sprawił. Rzekli mu słudzy: Chcesz więc, żebyśmy poszli i zebrali go? A on im odrzekł: Nie, byście zbierając chwast nie wyrwali razem z nim i pszenicy. Pozwólcie obojgu róść aż do żniwa. A w czasie żniwa powiem żeńcom: zbierzcie najpierw chwast i powiążcie go w snopki na spalenie. Pszenicę zaś zwieźcie do mego spichlerza. Opowiedział im inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiadł na swej roli. Jest ono najmniejsze ze wszystkich nasion, lecz gdy wyrośnie, większe jest od innych jarzyn i staje się drzewem, tak że ptaki podniebne przylatują i gnieżdżą się na jego gałęziach. Powiedział im inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w 3 miary mąki, aż się wszystko zakwasiło. To wszystko mówił Jezus tłumom w przypowieściach, a bez przypowieści nic im nie mówił. Tak miało się spełnić słowo proroka. Otworzę usta w przypowieściach, wypowiem rzeczy ukryte od założenia świata. Wtedy odprawił tłumy i wrócił do domu. Tam przystąpili do niego uczniowie, mówiąc: Wyjaśnij nam przypowieść o chwaście. On odpowiedział: Tym, który sieje dobre nasienie, jest Syn Człowieczy. Rolą jest świat, dobrym nasieniem są synowie królestwa, chwastem zaś synowie złego. Nieprzyjacielem, który posiał chwast, jest diabeł, żniwem jest koniec świata, a żeńcami są aniołowie. Jeśli więc zbiera się chwast i spala w ogniu, tak będzie przy końcu świata. Syn Człowieczy pośle aniołów swoich, ci zbiorą z jego królestwa wszystkie zgorszenia oraz tych, którzy dopuszczają się nieprawości, i wrzucą ich w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Wtedy sprawiedliwi jaśnieć będą jak słońce w królestwie Ojca swego. Kto ma uszy, niechaj słucha. Tak jak mówiłem w zeszłym tygodniu, przysłuchujemy się w te 3 kolejne niedziele, w zeszłym tygodniu, dzisiaj i za tydzień, przysłuchujemy się tej części Ewangelii według świętego Mateusza, która jest nazywana nauczaniem w przypowieściach, bo Pan Jezus po prostu mówi w tej części, opowiada przypowieści.
Po zeszłotygodniowej przypowieści o siewcy i ziarnie padającym na różnego rodzaju glebę, dzisiaj trzy kolejne przypowieści. Jedna dłuższa o chwaście i dwie króciutkie przypowiastki, właściwie takie rzeczywiście jedno-dwuzdaniowe, o ziarnku gorczycy i o zaczynie. Oczywiście słuchając przypowieści pamiętamy o tym, że to są przypowieści, tak? Czyli że to jest oddzielny jakby gatunek literacki, parabola. Wiemy, jak parabola wygląda, więc mamy z jednej strony na jednym odcinku, na jednym końcu tej paraboli mamy obraz taki rzeczywisty, bliski człowiekowi, a po drugiej stronie mamy ten obraz, o którym Pan Jezus tak naprawdę chce mówić. W tym przypadku mówi o Królestwie Niebieskim, o Królestwie Bożym. Że Królestwo Boże jest podobne do, i mówi teraz ten konkretny obraz. I to nam powoduje, jeżeli słuchamy w ten sposób tych przypowieści, że od razu nam się otwiera wiele różnych znaczeń, wiele różnych rozumień. No bo jedni się bardziej znają choćby na rolnictwie, tak, inni się bardziej znają na sadzeniu czy na pieczeniu jakiegoś ciasta, zaczynu robienia, więc do każdego co innego z tych przypowieści gdzieś tam przemówi. Ale to jest ważne, żebyśmy rozumieli tą naturę tego gatunku, jakim jest przypowieść. Każdy z nas może z tych prostych obrazów znaleźć w nich coś szczególnie ważnego, coś, co będzie dla mnie tym odbiciem, tym obrazem tego, jakie jest Królestwo Boże. Chcę z tych trzech przypowieści wyciągnąć dwie ważne życiowe prawdy. Pierwsza przypowieść to jest przypowieść o chwaście, który nieprzyjaciel zasiał na polu dobrego zasiewu pewnego człowieka. Wieczorem w nocy przyszedł i zasiadł ten chwasty. Bibliści sugerują, że kiedy Jezus mówi o tym chwaście, to prawdopodobnie mówi o takiej roślinie, która jest także u nas dzisiaj znana, życica. Jest to chwast, który w czasach Pana Jezusa był generalnie w tym rejonie, w basenie Morza Śródziemnego, a później się rozplenił właściwie na całą Europę. I to jest chwast, który w okresie wzrostu jest bardzo, bardzo podobny do wschodzącej pszenicy. A więc jeżeli jest podobny, no to więc trudny do odróżnienia. I prawdopodobnie dlatego ten gospodarz z tej przypowieści, kiedy słudzy mówią, że pojawił się chwast, mówią, nie zrywajcie go, żeby przez przypadek nie pomylili jednego z drugim, bo tylko doświadczony rolnik potrafił rzeczywiście ten chwast odróżnić.
Pozwala więc ten gospodarz rosnąć chwastom między dobrym zasiewem aż do żniwa. I to jest pierwsza, wręcz fundamentalna, bardzo potrzebna, bardzo pomocna nam w życiu, w naszej codzienności prawda. Że tam, gdzie dzieje się dobro, gdzie rośnie dobro, tam zwykle obecne jest też i zło. To jest, ktoś powie, no nic nowego ksiądz nie powiedział. To nie jest nic nowego. Natomiast jak to wyciągniemy tak z tej przypowieści, tą prawdę, tak skondensujemy, wydestylujemy ją, to ona wydaje się taką oczywistością, ale w takiej codziennej praktyce to bardzo często mam wrażenie, że dzisiaj o tym zapominamy. W niebie, kiedy będziemy w niebie, mam nadzieję, że wszyscy, to będziemy doświadczać dobra w całej jego pełni. Nic nam nie będzie przeszkadzało w doświadczeniu Bożej dobroci, Bożej miłości. Ale tutaj na ziemi nasze doświadczenie dobra zawsze jest zaburzone przez różnego rodzaju przeciwności, przez nasze słabości, nasze grzechy, przez to, że musimy się z tym wszystkim zmagać. Nigdy nie jesteśmy w stanie tutaj tego dobra doświadczyć tak na 100%. Zawsze coś tam będzie nie tak. I ta prawda jest nam dzisiaj bardzo potrzebna, dlatego że żyjemy w takim czasie, w takiej kulturze, która bardzo mocno ciśnie nas do takiego patrzenia na rzeczywistość zero-jedynkowego, czarno-białego. Jak macie nastolatków w domu, to wiecie, że nastolatkowie bardzo często tak patrzą. Albo coś jest dobre, albo coś jest złe. Nie ma nic pomiędzy, nie? 0, 1, 0, 1, czarne, białe. Natomiast doświadczenie życiowe nam jasno mówi, że życie takie nie jest. Że życie jest o wiele bogatsze, ma o wiele jakby więcej jakby odcieni rzeczywistość niż takie niedojrzałe patrzenie. Natomiast ta kultura, w której żyjemy, niestety nas do takiego niedojrzałego patrzenia na rzeczywistość gdzieś tam podprowadza. I my się bardzo często na to też łapiemy. Ta prawda z tej dzisiejszej Ewangelii, z tej przypowieści, ona bardzo jest nam dzisiaj potrzebna, bo ona urealnia nasze patrzenie na życie, na świat, na samych siebie, na drugiego człowieka. No bo jeżeli ja mam świadomość tego, że moje życie, w moim życiu jest i dobro, i jest ten chwasty, jest to zło, jeżeli jakby jestem w stanie to unieść, tą rzeczywistość moją, no to łatwiej mi też będzie drugiego człowieka przyjąć, że on też nie jest ideałem. Nawet jak się jako ideał mi się jawi, no to on nie ma idealnych ludzi.
No może niektórzy proboszczowie, ale to też jest tylko iluzja, słuchajcie. To jest naprawdę tylko iluzja. Nie? Nie mówię o sobie absolutnie. Więc po prostu nie ma idealnych ludzi. Każdy ma blaski i cienie. I to jest dopiero przy końcu świata tak naprawdę zobaczymy w pełni. To jest to, co święty Paweł w liście do Koryntian pisze, tak? Że teraz widzimy niejasno, jakby w zwierciadle. Mówi tam o takim zwierciadle starożytnym, czyli wypolerowanym kawałku metalu. Nie, to nie było takie zwierciadło jak my, tylko rzeczywiście było dosyć niewyraźne, ale kiedy jakby będziemy przy Panu Bogu, to wtedy zobaczymy rzeczywistość taką, jaka ona jest. Teraz nasze poznanie, nasze życie po prostu jest jak to pole. Jest dużo dobra, dużo dobrego plonu, ale są też chwasty. Jeśli więc ktoś zmaga się z taką pokusą perfekcjonizmu, czy to względem siebie, czy to względem innych, to jest lektura obowiązkowa. Naprawdę do przemodlenia ta przypowieść, którą Pan Jezus opowiada. Bo to jest szkoła pokornego patrzenia i przyjmowania i znoszenia i własnych słabości, i słabości drugiego człowieka. Jeśli ktoś myśli, że tutaj na ziemi przy pomocy, nie wiem, jakiejś zdobyczy techniki albo jakichś działań politycznych, czy jakichkolwiek innych sposobów stworzy jakiś nowy, wspaniały, idealny świat, no to po prostu wierzy w utopię. To jest tutaj niemożliwe. A za każdym razem, kiedy w historii ludzkości ktoś próbował realizować utopię, czy to w takim wymiarze rodzinnym, czy to w wymiarze społecznym, zawsze się to kończy katastrofą. Zawsze się to kończy katastrofą. Jak małżonkowie narzeczeni patrzą na siebie idealnie, panie Waldku, to się rozwali po prostu. To nie, no po prostu nie da rady. Mamy blaski i cienie, każdy z nas. Nie ma idealnych ludzi. Nie oznacza takie patrzenie z jednej strony takiego przyzwolenia na byle jakość. Chrześcijaństwo to nie jest religia, to nie jest wiara, która przyzwala na byle jakość, a jakoś to będzie. Nie? No są na tym polu takie, jest tam dużo dobrego, ale są też jakieś chwasty, to jakoś to przeżyjemy, nie? Pozbieramy, chociaż tam czwarta klasa tego zboża będzie, sprzedamy i coś tam z tego będzie. To jest jedna skrajność, tak? Że w ogóle jakby nie ma sensu w ogóle się tymi chwastami zajmować. A z drugiej strony są tacy, którzy mówią, i to jest druga skrajność, no zasiałem dobre nasienie, tak? Zasiałem coś dobrego, ale pojawił się jakiś jeden tam chwast. No to szkoda, to w ogóle szkoda było roboty, kończę z tym, zostawiam to.
Ani w jedną, ani w drugą stronę. Chrześcijaństwo to jest pokorne i realistyczne patrzenie na życie. Że to nasze życie po prostu jest bogate. I w dobro, piękno, prawdę i warto to pielęgnować, o tym za chwilę, ale także pojawiają się nasze słabości. Prawdziwa dojrzałość, radość, a w końcu i prawdziwe doświadczenie szczęścia tutaj na ziemi zawsze będzie naznaczone jakimś trudem. W tym trudzie, w tych przeciwnościach, w zmaganiu z tymi chwastami, które gdzieś tam nam zabierają, odbierają troszeczkę życia, w tym zmaganiu z tym, co nas gdzieś tam właśnie z takim ościeniem, nabieramy wyrazistości, nabieramy charakteru. To jest to, 3 lata temu mówiłem o tym do tej przypowieści, że te chwasty tak naprawdę są nam w jakiś sposób potrzebne. W tej przypowieści mowa o pszenicy pojawia się dopiero wtedy, kiedy pojawia się chwast. Wcześniej to jest tylko dobre ziarno, nie wiemy jakie. Ale jak pojawia się chwast, to wtedy się pojawia także mowa, że to jest pszenica. Więc nabieramy wyrazistości wtedy, kiedy zmagamy się z tymi naszymi słabościami. Jakby wszystko szło idealnie w naszym życiu, to po prostu bylibyśmy nijacy. Ale właśnie ten trud to nas troszeczkę jakby, no nie troszeczkę, to nas nawet bardzo charakteryzuje, czyli nadaje nam charakter. Druga i trzecia przypowieść, bardzo króciutkie przypowiastki, są do siebie bardzo podobne i mówią właściwie o tym samym. Mówią o tym, że bardzo wielkie rzeczy, dobre, piękne, wartościowe, zawsze rodzą się z małych, drobnych, pięknych, dobrych rzeczy. Że dobra rzecz, mała, nawet czasami niedostrzegalna, jak to ziarnko gorczycy. To już kiedyś mówiłem, że to nie jest taka gorczyca, jak my znamy, tylko rzeczywiście bardzo, bardzo delikatne ziarenko, o którym mówi Pan Jezus. Czy ten zaczyn, który ta kobieta wkłada w te 3 miary mąki, to, słuchajcie, to było tyle tego ciasta z tych 3 miar mąki, że około 100 osób mogło się najeść tym ciastem. Więc to naprawdę było dużo mąki. Ale to, co powoduje zakwas tego ciasta, to jest ten zaczyn, malutki zaczyn. Więc dobro, to duże dobro, którego wyczekujemy, ono zawsze zaczyna się od małego dobra. I to jest niezwykle nam też dzisiaj potrzebne, że jeżeli oczekujemy jakiegoś dobra, czy to w takim naszym życiu osobistym, czy rodzinnym, czy zawodowym, czy naukowym, czy jakimkolwiek innej sferze, czy duchowym, w jakiejkolwiek sferze naszego życia, jeżeli oczekujesz jakiego dobra, to ono tak naprawdę rodzi się z małych, delikatnych gestów dobroci, które czynimy. I to doskonale widzimy w takim naszym życiu codziennym. Tak? Jak chcesz zagrać piękną symfonię, czy nie wiem, zagrać pięknie na organach, to najpierw, czy na jakimkolwiek innym instrumencie, to najpierw musisz godzinami ćwiczyć, po prostu ćwiczyć, ćwiczyć nudne gamy, pasaże i to przenudne to jest, słuchajcie, takie ćwiczenia są przenudne. Ale to po to, żeby w pewnym momencie można było zacząć muzykować, żeby z tego wszystkiego zrodziła się muzyka. Chcesz mówić płynnie w jakimś obcym języku, no to najpierw musisz długie godziny przecież spędzić na tym, żeby ćwiczyć te słówka, żeby się zmagać z tym językiem. I tak jest w każdej dziedzinie życia. Pragniesz jakichś dóbr duchowych, no to musisz, nie wiem, żeby się dobrze modlić, tak? Żeby po prostu jakoś twoja modlitwa się rozwijała. No to musisz zacząć od tego, że się trochę z tą modlitwą pozmagasz. Po prostu. W historii Kościoła też to pięknie wybrzmiewa. Jest taka postać jak święty Benedykt, patron Europy. I słuchajcie, my sobie dzisiaj o tym jakby nie pamiętamy, ale ten kształt Europy, właściwie może ten, który był jakieś kilkadziesiąt lat temu, ale ta Europa oparta na tym dziedzictwie chrześcijańskim, judeo-chrześcijańskim, kultury judeo-chrześcijańskiej, my ją zawdzięczamy między innymi świętemu Benedyktowi. Dlatego, że on żyje w takim schyłkowym okresie Cesarstwa Rzymskiego, więc tam jest kompletna degeneracja tego. I on, młody chłopak, on miał 13-14 lat, patrzy na to wszystko, co wokół niego jest, mówi, ja nie chcę w ten sposób żyć. Ja chcę być dobrym, szlachetnym człowiekiem. I Pan Bóg wzbudza w tym młodym chłopaku takie pragnienie, że on ucieka z Rzymu, mimo że była przed nim dobra kariera, ucieka do Subiaco, mniej więcej 100 kilometrów od Rzymu, i tam zaczyna żyć jako pustelnik w Subiaco w grocie. Przepiękny klasztor, jak ktoś będzie we Włoszech, koniecznie trzeba do Subiaco jechać. I z tego jednego doświadczenia, tego młodego człowieka, z tego pragnienia bycia kimś rzeczywiście szlachetnym, rodzi się wielkie dzieło, które później staje się podstawą do wczesnośredniowiecznej odnowy życia całej Europy. On nie myślał o tym, że założę benedyktynów. Nic takiego nie myślał. O niczym takim Benedykt nie myślał. On chciał po prostu być szlachetnym, dobrym człowiekiem, być blisko Pana Boga. I z tego jego pragnienia rodzi się wielki ruch, który rzeczywiście reformuje średniowieczną Europę. Wielkie dobra zaczynają się od małych dóbr. Choć nie każde malutkie dobro w wielką jakąś rzecz się rozrośnie.
Warto więc robić w naszym życiu, i to już tak kończę, robić miejsce nawet dla najmniejszego dobra, dla najmniejszych dobrych pragnień, żeby one rzeczywiście stworzyć im przestrzeń, żeby one mogły się w naszym życiu rozwijać. A z drugiej strony, jak się zaczną rozwijać, to nie panikować, jak się pojawią obok tego chwasty. Zawsze się pojawiają. Zawsze się pojawiają. Natomiast jeżeli stworzymy, damy przestrzeń, jeżeli otworzymy się na łaskę Bożą, to Pan Bóg pomoże temu dobru wzrosnąć do takiego plonu, jaki będzie dla nas potrzebny i dla naszych bliskich. Amen.